Porozmawiajmy o nowych kosmetykach. Ten proces wymaga ogromnej determinacji i trochę też wiary w to, że możemy stworzyć produkt, który w założeniu właśnie ma być innowacyjny, ale ma być też zgodny z naszymi oczekiwaniami, zwłaszcza jeśli stoi za tym firma rodzinna, którą firmujemy właśnie własnym nazwiskiem i musimy być wierni tym naszym ideałom, naszej filozofii firmy. Wiedziałyśmy, że mamy doskonały surowiec w postaci jagody kamczackiej o ogromnym potencjale zdrowotnym, tych wartości zdrowotnych w postaci antocyjanów, tych flawonoidów, różnych substancji, które mają bardzo pozytywny wpływ na skórę. Te benefity zdrowotne związane z ochroną taką przeciwbakteryjną, przeciwgrzybiczą, również stymulującą tkanki. I chciałyśmy to wykorzystać, czyli wykorzystać tak ten nasz surowiec, by uzyskać właśnie taki ciekawy, nowy i potrzebny kosmetyk. Zderzyłyśmy się często ze ścianą, nie miałyśmy wiedzy o rynku kosmetycznym, o całym procesie legislacji, o normach, które obowiązują. Były one zupełnie różne niż te wymagane na rynku spożywczym. Musiałyśmy spełnić wiele kryteriów, wzbogacić nasze badania naszych surowców o rozmaite dodatkowe takie parametry, które po prostu taki surowiec kosmetyczny musi spełniać, żeby mógł być zarejestrowany. Ten kosmetyk dopiero 2 tygodnie temu ukazał się światu i zaczyna budzić zainteresowanie i myślę, że będziemy mogli coś więcej powiedzieć za jakiś czas, jak to się sprzedaje, jakie mamy pomysły. Wciąż upieram się, że jest to pierwszy prawdziwy kosmetyk z jagody kamczackiej. W przestrzeni takiej internetowej spotkałam takie ślady kosmetyków, natomiast one są w tej chwili nieosiągalne. Nie ma dostępnego żadnego kosmetyku, który by wyraźnie zawierał w nazwie, w składzie INCI, który jest wymagany prawem, łacińską nazwę naszej jagody. Dla mnie jako kobiety, która sama używa kosmetyków i takich kosmetyków potrzebuje, to jest bardzo ciekawy i taki ekscytujący etap. Po prostu chciałabym się przestawić tylko na tę produkcję i tutaj rozwinąć się jak najlepiej W poszukiwaniu kolejnych produktów i promowaniu tych kosmetyków. Myślę, że kobiety są bardzo bystre, mądre i wiedzą, że ten rynek jest zalany masą kosmetyków, które coś obiecują, niekoniecznie dotrzymują słowa, ale jest to no, często w zasadzie to samo. My chcemy działać w takim holistycznym trochę duchu takiego well-aging. Jest to takie teraz taka nowa koncepcja, czyli takiego mądrego i takiego pewnego zaufania sobie oraz również no, takiego po prostu nieprzeciwstawianiu się temu, że ten czas upływa, że nie musimy jakoś szaleńczo poszukiwać czegokolwiek, co zatrzyma ten proces starzenia. Po prostu dajmy tej skórze komfort takiego godnego starzenia się. Zadbajmy o siebie i myślę, że właśnie w 100% ten nasz kosmetyk spełnia tę funkcję. Widzimy ogromną przyszłość w dziedzinie kosmetyków na bazie ekstraktów jagodowych. Jagody zyskują na popularności, jagody niosą ogromny potencjał w kosmetyce, w zastosowaniu w rozmaitych produktach, nie tylko w kosmetyce, którą stosujemy na zewnątrz, ale również w kosmetyce, którą stosujemy od wewnątrz. I myślę, że tutaj na tym polu jeszcze też będziemy się rozwijać. Pierwszy, prawdopodobnie jedyny produkt z jagodą kamczacką, aż 10% ekstraktu, doskonały skład, doskonałe działanie. Zachęcamy do odwiedzin naszej strony internetowej. Zapraszamy do naszego sklepu shop.biohaskap.com. Ta marka ukoi Twoje zmysły. Zapraszamy.